Przewodnik po ośrodku narciarskim Kouty. Kouty jest to ośrodek narciarski, który został oddany do użytku w połowie sezonu narciarskiego dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym. Jest to największy ośrodek narciarski na Morawach, oddalony od Wrocławia o około sto pięćdziesiąt kilometrów. Odległość z Opola to około sto dwanaście kilometrów. Narciarze i snowboardziści mają do dyspozycji nowoczesny, sześcioosobowy wyciąg krzesełkowy o długości niespełna dwóch kilometrów. Dolna stacja jest położona na wysokości pięćset osiemdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza, a górna stacja znajduje się na wysokości tysiąca dziewięćdziesięciu pięciu metrów nad poziomem morza. Różnica wysokości wynosi pięćset siedem metrów, a przepustowość tej stacji to trzy tysiące dwieście osób na godzinę. Czas przejazdu niespełna siedem minut. Po wjeździe na szczyt wyciągiem krzesełkowym mamy do wyboru trzy trasy. Pierwszy odcinek jest wspólny dla wszystkich tras i biegnie wzdłuż wyciągu orczykowego. Jest to trasa numer jeden, która ma kolor niebieski. Długość zjazdu to około sześćset pięćdziesiąt metrów, a różnica wysokości wynosi sto metrów. Po przejechaniu tego odcinku mamy do wyboru dwie trasy. Trasę numer dwa, jeśli zdecydujemy się jechać prosto, oraz trasę numer trzy, jeśli skręcimy w lewo. Ten film prezentuje przejazd trasą numer trzy. Po przejechaniu odcinka wzdłuż wyciągu orczykowego oraz skręceniu w lewo, trasa ma w dalszym ciągu kolor niebieski. Prowadzi przez dość długi, wąski oraz płaski odcinek, który przebiega przez las. Po wyjechaniu z lasu trasa staje się dużo bardziej wymagająca i jest oznaczona kolorem czerwonym. Około czterysta metrów przed końcem trasy możemy skręcić w prawo lub w lewo. Skręcając w prawo, dojeżdżamy do stacji dolnej kolejki krzesełkowej, a skręcając w lewo, wjeżdżamy na trasę numer cztery oznaczoną kolorem niebieskim, która prowadzi wzdłuż wyciągu orczykowego. Wszystkie trasy zjazdowe w razie potrzeby mogą być sztucznie dośnieżane. W ośrodku narciarskim Kouty w pobliżu dolnej stacji znajduje się sklep ze sprzętem sportowym, wypożyczalnia oraz restauracja, a w pobliżu znajduje się również duży parking.
Zapraszamy do obejrzenia pozostałych filmów z ośrodka narciarskiego Kouty.